Cześć, siemanko, witam was po raz kolejny z drogi na prom, z trasy na prom. I jestem po załadunku. Później wam wrzucę tam, jak się ładowałem, jak to wszystko przebiegło. No i co? Czarny scenariusz się ziścił, bo nie zdążę dzisiaj na prom. Niestety wczorajszy ten rozładunek się opóźnił. O 22 mieli mnie rozładować, zacząć rozładowywać. Tak się nie stało, bo podstawiłem się pod rampę, tak o 22 owszem, ale skończyli mnie rozładowywać o godzinie 1 w nocy. I o 1 w nocy, jak mnie skończyli rozładowywać, to sobie poszedłem na 15 godzin, no i po trzeciej chyba skończyłem. Podjechałem sobie tam jeszcze 200 km, bo miałem dość sporo na załadunek do tej stalowni, do hurtowni stali i ten. No i podleciałem sobie ile mogłem i zostało mi jeszcze na rano. Na rano mi zostało jeszcze 150 km. O 12 po dziewiąteczce szybko wstałem, podleciałem, była 14 bodajże, jak byłem na załadunku. No i szybka akcja, załadunek sprawnie, no wiadomo, trzeba spiąć towar. No i wyjechałem po 16, no niestety z Borlänge, tam gdzie się ładowałem, do Karlskronę, jeszcze miałem 550 km. No i niestety prom odpływa ostatni o północy, a ja bym był na miejscu właśnie równo o północy. A trzeba być godzinkę przed czasem, także uj, bombki strzelił. No i jaki morał z tego, że jutro o 9 w sobotę mamy promik. No i co? Płynie z 10-11 godzin. A to będziemy o tej 19 czy tam którejś w Gdyni. No i do domku te 2,5 godzinki. Auto na plac i co? I 2 tygodnie wolnego, nie? I kolega wsiada i leci z tym dalej na Słowację, tak jak już w poprzednim odcinku zaznaczałem, że się zmieniamy.
I tak to wygląda właśnie. No kurczę, miałem nadzieję, że dzisiaj zdążę. Ta sobotka by była cała w domu praktycznie, bo do południa bym zlądował w domu. I by było elegancio, nie? Coś by się porobiło jeszcze, no a tak w niedzielę. Znaczy w sobotę będę 22 gdzieś pewnie w domu, coś takiego. Jeszcze nie taka zła godzina, ale już wiecie. Człowiek się walnie spać, a niedziela to wiadomo jaki to dzień, nie? No. I dzisiaj mam jeszcze 420 km do Karlskrony, ale nie ma sensu się nadwyrężać tam i rozbiję sobie to dzisiaj połowa, jutro połowa, żeby na 9:00 być na promie i tyle, nie? Jakieś plusy są zawsze, jakieś plusy są. Nie będę w domu w sobotę do południa, ale nie muszę dzisiaj też gonić na łeb, na szyję, żeby zdążyć. No oczywiście jakby była opcja na tą 12, to bym szedł do końca, nie? To kurde bym chciał tam dojechać, żeby dzisiaj jeszcze sobie wjechać na prom i jutro rano kurde bym był w Gdyni i by była bajeczka. No ale nie zawsze jest tak, jakbyśmy chcieli. Nie zawsze. Ale nie ma co płakać tutaj nad rozlanym mlekiem. No ale co? Trzeba pokazywać, jak to naprawdę wszystko wygląda. Jak to wygląda od podszewki, z czym to się wszystko wiąże, życie kierowcy, transport, czas, zależność od promów i od wszystkiego. Ja będę się starał to wszystko pokazywać. Jeżeli was będą nudziły te odcinki, to dajcie jakiś komentarz, że jest jakaś monotonia. Ja potrzebuję wskazówek, bo ja dopiero <laughs> nagrałem 2 filmy. Ja chcę spróbować, chcę pokazywać, jak to moje życie, jak wsiadam za kółko, wygląda i dzielić się z wami tymi wszystkimi doświadczeniami, tymi dobrymi i tymi negatywnymi, choć tych negatywnych nie ma za wiele, ale chcę pokazywać to wszystko tak, jak wygląda. Także to by było na tyle. A teraz wam wrzucę skrócik tego, jak się ładowałem. Króciutki tam materiał nagrałem, bo trzeba było szybko działać. Także zobaczcie, jak to przebiegało.
Cześć gwardia. Jestem na załadunku aktualnie w Borlänge, stalowni. Próbuję wam coś nagrać, ale wieje strasznie, także za dużo tutaj chyba nie ponagrywam. Jesteśmy przygotowani do załadunku właśnie. Tak jak widzicie, czekamy na załadunek. Także jak załadują, to coś tam jeszcze nagram w drodze na prom i wrzucę taki krótki odcineczek. Czyli tymczasem. Także pan nas tu już ładuje. Ładujemy blachę, także pójdzie szybko spinanie, także elegancio, może zdążymy na promik. A maszyna jest. Idzie jak burza. Bajeczka, bajeczka, lubię takie załadunki. Cyk, stoi. I następny. No i jest ekspres, nie? Dosłownie 10 minut. Nawet nie 10. I mamy załadowaną blachę, arkusze blachy. Proszę, jak fajnie. Ładny ładuneczek. 23 800 wagi. No i co? Przydałaby się kamerka, kurde, na czoło. No ale takowej nie posiadam jeszcze. Także pomęczymy się tak. Tak, wam tylko troszkę nagram, bo to nie ma sensu tak z ręki, bo to wam się to źle ogląda. Mi się to chyba źle będzie robiło. Pasy poprzewijane na szybkiego. Także wiecie.
Trzy, jeszcze jeden damy. Czwarty będzie. Także tak to wygląda w przybliżeniu. Damy, damy. Więcej pasów nie zaszkodzi. Jedzie to aż do Słowacji, także żeby kolega czuł się dobrze, jak będzie jechał, że ma zabezpieczone, także cztery na arkusz. I tak polecimy do końca. I będzie wszystko jak należy zrobione. I co? I dobra, ja się biorę za robotę. Nie będę was tutaj męczył tym moim przekładaniem tych pasów. Jaro Jarecki się kłania. Do usłyszenia potem. Cześć. No i tak to wygląda finalnie. Oczywiście jeszcze zapniemy plandeczkę i lecimy na port. Musimy się śpieszyć, nie mam czasu już, napięty grafik, bo jak nie zdążymy na 12 w nocy na prom, to dopiero jutro mamy o godzinie, żeby was nie skłamać, 9 rano. I co? I wtedy mamy po sobocie już, bo jesteśmy wieczorem. Także do usłyszenia na trasie. Bye.
Siemano, soprano.
Siemanko, ja już jestem w domu. Fajnie sobie przyjechałem, samochód zdałem zmiennikowi. 2 tygodnie wolnego, więcej wam nie będę tutaj gadał na ten temat. Jestem w domu, skończyła się moja szychta. No i teraz trochę z innej beczki macie tutaj. Polskie sprzęty w akcji. Polskie bizony. Tam sztuk jedna. Proszę ja was. Patrzcie, jak bryka.
A tu druga bestia. Money, money, money. Money, money. Aj. Ale mruczy. Polska legenda rolnictwa.